Pokażę Ci, jak możesz eksportować filmy do swojej galerii. Czyli jak zapisywać edytowane filmy z CapCut w galerii Twojego telefonu. Może to być iPhone, smartfon albo nawet iPad. To bardzo proste. Ale zanim zaczniemy, proszę, zajrzyj do opisu tego filmu. A przede wszystkim, jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu, warto tam spojrzeć. Dobrze. Klikamy na nowy projekt. Teraz wybierzemy film, który chcemy edytować. Załóżmy, że będzie to ten tutaj. Kiedy już go zedytujesz, dodasz efekty, muzykę albo piosenkę, wszystko, co chcesz, w prawym górnym rogu pojawi się niebieski przycisk Eksportuj. Zanim jednak klikniemy Eksportuj, naciskamy przycisk po lewej stronie, gdzie jest napis Ultra HD. I wybieramy rozdzielczość, w jakiej chcemy zapisać film. Jeśli film zawiera dużo szczegółów, polecam zapisać go w 4K. Ale pamiętaj, zapisanie w 4K oznacza, że plik będzie dużo większy. Więc jeśli nie masz dużo miejsca w swoim urządzeniu, możesz wybrać 2K albo nawet 1080 rok, czyli HD. Kiedy już wybierzesz rozdzielczość i jakość filmu, klikamy Eksportuj. I od razu film zacznie się zapisywać w naszym urządzeniu. Jak widzisz, ponieważ wybrałem 4K, zajmuje to trochę więcej czasu. Ale film zapisze się automatycznie w galerii Twojego urządzenia. I to wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten film, polecam Ci zasubskrybować i zostawić polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.